Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale, na którym będę udostępniała filmiki o tematyce modowej, od makijaży po ciuchy, różnego rodzaju dodatki, buty, torebki. Z pewnością coś zwiedzimy w Irlandii, czyli tu miejsce, gdzie jestem obecnie. Zobaczymy również wiele ciekawych challenge'y, znaczy Wy zobaczycie wiele ciekawych challenge'y. Również zapraszam do dodawania komentarzy pod filmikiem, w których być może dodacie swoje opinie na temat tego filmu i wielu różnych innych, które dodam. I oczywiście zapraszam do subskrybowania. Dzięki, cześć! Gówno. Po prostu gówno. Cześć Wam. Mam na imię Danusia. Tak, jasne. Mam 19 lat. I jestem sobie stąd, z dupy. Tak, dupa. Yo. No hello.